Orszak Trzech Króli Benozzo Gozzolego to niezwykłe przedstawienie z kaplicy Pałacu Medici Riccardi we Florencji, powstałe w latach 1459-1460. W renesansowej Florencji sami Medyceusze zapoczątkowali tradycję związaną ze Świętem Trzech Króli. Co 3 lub 5 lat ulicami Florencji szedł pochód złożony z trzech orszaków w stronę Pałacu Świętego Marka. Inspiracja tym wydarzeniem zainicjowała powstanie nowego przedstawienia ikonograficznego – Pochodu Trzech Króli. Benozzo Gozzoli był uczniem najpopularniejszego renesansowego malarza florenckiego, dominikanina, błogosławionego Fra Angelico. Gozzolego Medyceusze zatrudnili do namalowania fresków w swojej kaplicy pałacowej. Freski miały mieć szczególny charakter. Ich powstanie było ściśle związane z Soborem Florenckim, a celem soboru była ugoda między Kościołem rzymskim i bizantyjskim. Dekoracja kaplicy jest ilustracją tamtych czasów. U podnóża idą kolejno przedstawicieli rodu Medici, na ośle Kosma, obok jego syn Piero, wyżej chłopcy Lorenzo i Giuliano Medici. Obok Medyceuszy na pierwszym planie przedstawieni zostali władca Rimini Malatesta oraz Sforza, władca Mediolanu. Wyżej w tłumie możemy również dostrzec papieża Piusa II. Idą oni w orszaku najmłodszego króla, Baltazara, w którym raczej nieudolnie dopatrywano się Wawrzyńca z rodu Medyceuszy. Rolę króla Kacpra w tym malowidle odegrał władca bizantyjski Jan VII Paleolog. Najstarszym zaś królem, Melchiorem, został cesarz rzymski Zygmunt Luksemburski, przedstawiciel świata zachodu podczas soboru. Orszak jest ogromny. Ciągnie się przez górzysty krajobraz Toskanii, bujną roślinność, roztacza przed widzem bogactwo barw. Widzimy na nim przepych strojów uczestników, liczne zwierzęta, również egzotyczne, ale też te związane z polowaniem, co możemy interpretować jako królewską rozrywkę. Cały ten tłum zmierza na spotkanie z dzieciątkiem w stronę ołtarza kaplicy, gdzie został umieszczony obraz Adoracja Dzieciątka Filippo Lippiego, aktualnie jego kopia. W prezbiterium na ścianach ukazane są chóry anielskie. Sztuka ma niezwykłą rolę, jaką jest opisywanie rzeczywistości na bardzo wiele sposobów. W tym przypadku mamy do czynienia z wyjątkowo zdolnym malarzem i inteligentnym artystą. Przedstawienie motywu Trzech Króli jest niezwykle powszechne. Tu zostało zgrabnie ujęte w formule historiograficznej, również może propagandowej. Nie bez powodu na szyi konia, na którym jedzie Piero Medici, przymocowana jest uprząż z napisem Semper, czyli na zawsze.
Co prawda Medyceusze już dawno nie rządzą we Florencji, ale w tym jednym Gozzoli się nie pomylił. Mianowicie tradycja pochodu ulicami miast, Orszaku Trzech Króli, trwa nadal.